Cześć. Wrzucam filmik o tym, jak pojechaliśmy na farmę Goławice. Farma, podejrzewam, że nie potrzebuje reklamy, bo jest tam full ludzi i sama byłam zdziwiona, że gdzieś niedaleko Warszawy, między wioskami kryje się po prostu taki skarb. My pojechaliśmy tam popatrzeć na kapibarę, o istnieniu której ja się dowiedziałam jakieś pół roku temu. Ale to, co tam zobaczyliśmy, to o wiele więcej niż ta biedna kapibara, która siedzi samotna. Przez 35 lat ani razu w życiu nie widziałam sowy. Jest tam cudowny lemur, który siedzi, po prostu niesamowity. To chyba był mój faworyt, mistrz. Takie liski z takimi uszami, taki feku to się nazywa. I też widziałam tylko w bajkach i myślałam, że to w ogóle jakaś fikcyjna postać, ale jednak jest coś takiego, jest niesamowite. Japońskie wiewiórki, czerwone ptaszki, jakieś niesamowite kury. Jest tego mnóstwo. Nie wiem, dlaczego nazywa się to farma. Wydaje mi się, że farma to nie podchodzi do tego wszystkiego, bo farma to dla mnie było jakieś kozy, krowy, maksymalnie alpaki, a tam jest o wiele tego więcej. I dla dzieci to naprawdę jest frajda i gdybym wybierała się do zoo, powiedzmy, to bym już nie chciała nigdzie indziej jechać, tylko tam. Jest naprawdę piękne. Co prawda pozostawiło u mnie też to wiele pytań. Nie wiem, co się z nimi dzieje, jak jest zima, gdzie te wszystkie ptaszki, nie ptaszki, no klatki jednak są otwarte, więc nie wiem. No ale chcę wrzucić dalej filmiki, jeśli ktoś to zobaczy, przynajmniej postanowiłam powiedzieć parę słów. Jeśli ktoś to zobaczy, to miłego oglądania i bardzo polecam tam pojechać, bo jest naprawdę fajnie.
Ale piękne mają rogi.
No nie? No, szczególnie ta.
To najpiękniejsze rogi, jakie w życiu widziałem.
Wywalony.
Lepsze. A to to? Mama, chodź tu do nas.
Zaraz, synku.
Piękne i
Ten jaki siedzi też rozwalony, patrzcie na niego. Łapkę zwiesił. No.
Tutaj jest strefa malutkich zwierząt, które są bezbronne.
Wiecie, co to jest najlepsze?
Które...
Patrzcie, patrzcie, jak się podkapuje pod ten. Zobaczcie.
Szykuje się do ucieczki.
No.
Mówi, mam już dość tutaj.
Gdzie to wyjście? Gdzie to wyjście? Pokażcie mi tam. Co tam? Tam życie. A ja co? Siedzę. Jak głupi. Nic nie widzę. Patrz, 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 patrz jak kopie. Hop. Mówię, no gdzie mam wyjść? No gdzie mam wyjść? No nie wiem, no nie wiem, sam już nie wiem, no sam już nie wiem, no gdzie? No przecież ja widzę, że tam jest życie.
No a że słodkie słodki. To są najsłodsze słodki na świecie, które w życiu widziałem. Słyszałeś coś?
Drzewko ogrywają.
Karakal.
Skupiony, on się trzęsie. On by ją wciągnął, by ją rozszarpał w moment.
Karakal.
To są te.
Jakie uszki.
To jest instynkt, patrz, patrz.
To są flopy.
On by ją tylko złapał, to było kurczak.
To są flopy.
A ten mówi, zostaw, ja to zrobię.
No, zrób im zdjęcie.
No.
Się trzęsie.
Kózka, nie jedz tego. Nie, to jest moja kózka, tak? Moja kózka biała. A ta moja. Kózka biała. Kózka biała. Tamta mówi, co ty jesz?
Chodzi.
To jest zwykły głupi baran.
Jaki ładny.
Rodzina. Rodzina, rodzina. Jakieś zabawki normalnie robią.
No, to prawda.
Tak naprawdę to są zabawki.
Jeszcze daj, zobacz, jest zazdrosny.
Przepraszam cię bardzo, nie mam.
Jezu, zazdrość.
I malutkiemu też daj.
A koza jak na cię skacze.
Koza też chce.
Adi, tylko uważaj, bo jak nierówno rozdasz, to ci jakaś może plunąć. Tak, weźmie tak.
Nie, bo wyrzusz wszystko, mała. Mała, bo wyrzusz wszystko i dla... Nie wiem, powiem. Już się dorywa, mała.
Okradła go.
Ona...
To zwierzę.
Niekoniecznie głaskać. Pod bródką, Soniu.
I bez gwałtownych ruchów, czyli nie rób jakichś dziwnych ruchów.
Jakby wyglądał, jakby nie był <laughs> nastawiony na głaskanie.
Adi, przykucnij, żeby się nie czuł zagrożony. A i Sonia, nie rób gwałtownych ruchów.
O, to instrukcja.
Musisz dobrze pod bródką, Sonika.
Musisz dobrze pogłaskać. To przyłóż się.
Nie bez skakania.
Ładnie tak. Mhm.
Będę wiedział, jak się doi krowa, fajnie.
Dokładnie. Na dół i...
Ja tak bardzo... Gdybym był wiewiórką japońską, to bym robił tak godzinami.
Patrzcie, Aniśka, jaki kangur. Wolcia, chodź.
Jaka ładna.
Wyślij mi to... Mama zrobi takie drugie.
Jaka szalona.
Mama zrobi takie drugie, bo nie chcę mówić tego, żebyś mi to wysłała.
No ale ta małpka jest najsłodsza. I najbardziej... Ona jest na liście najbardziej tych. Najbardziej energetycznych.
U tej fryzura jest hit. A gdzie tamta? A tam siedzi.
Jaka małpa, patrz, jaka małpa. Jaka małpa styl. Jaka małpa styl. Jaka małpa styl. A ty sobie... Niam, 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 niam.
Ta jest w ogóle, dobra.
Ja kocham cię, kocham cię, małpko.
Co cię coś wcina? To nie wrochnica jakby coś. To była bardzo pyszna drożdżówka z makiem. No coś.